Action! Siemano.
Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj, ponieważ już jakiś czas temu otrzymaliśmy wielką paczkę wypełnioną rzeczami od VitoTeam. Macie już taki odcinek u Ani na kanale, gdzie ona otwierała rzeczy ze sklepu Belli, czyli...
Kitty Belli.
A dzisiaj my sprawdzimy wszystkie rzeczy, które tam były z Vito Shop. Okej, zacznijmy od pierwszej rzeczy, jaką otrzymaliśmy. Jest to...
Czy ty się w to wciśniesz?
Właśnie, słuchaj, mamy taki mały problem, bo jest to koszulka Vito i boję się, że <laughs> ja niestety w to nie wejdę.
No mały to nie jest mały problem. Ja bym na twoim miejscu się wcisnęła.
Myślisz?
No dawaj.
Nie, no nie, na pewno się nie wcisnę, a nie, nie ma takiej możliwości.
Powiem ci, że jesteś totalnym mięczakiem i na pewno się nie wciśniesz. To i na pewno tego nie założysz.
No nie, no właśnie jestem mięczakiem, pasuje, tak więc taka oto bluzka, próbuję przebrać w nią Anię.
Słuchajcie, jeśli zostawicie teraz,
Jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem 1500 łapek w górę, nie, 2000 łapek w górę, cisnę.
to Kitek na YouTube Story się wciśnie w to. Ja ci mówię.
<laughs> Tak, na short się wejdę w to.
Nie, na YouTube... Okej, na shortsy tym bardziej.
<laughs>
Dobra, zapisane! Tak, i ja w ogóle chcę powiedzieć, że ja zakupy w Vito Shopie ja sama robiłam na moim kanale, więc koniecznie wpadnijcie. <laughs>
Zobacz, jak autoreklama, co nie? Drugą rzeczą od Vito jest kubek, którego już używałem, bo muszę wam się przyznać, że jest to jeden z moich ulubionych kubków.
To jest fenomenalny kubek.
On jest już używany, mocno używany, ponieważ piję z niego prawie codziennie kawę. Jest to kubek termiczny i jeżeli jest tam w nim ciepełko, to wtedy tu się pojawia reszta rzeczy, tak więc jest mega, naprawdę to jest ulubiony mój kubek chyba, jeżeli mam być szczery.
Ja byłam w szoku, jak ci nalałam w tym pierwszy raz herbatę. I zawołałam cię i takie: Łukasz!
<laughs> Tu coś się pojawiło!
<laughs> Zepsułam!
Dobra, następną rzeczą jest już mega. Powiem wam, że to jest po prostu fenomenalne.
Najlepszy.
Jest to pluszak słodki, mega.
Jaki słodziak!
Zobaczcie, ma nawet obrożę i nazywa się...
To jest ich psiaczek.
Jak on się nazywa? No, powiedz teraz, jak się nazywa ten pies. Ja wiem.
Pan pies. Hektor.
Hektor, proszę cię.
No przecież, że Hektor.
Przecież piszę na obroży.
On jest fenomenalny, on jest czadowy. Pamiętacie, na moich zakupach, kiedy ja robiłam zakupy w sklepie, strasznie chciałam go kupić, ale niestety nie zmieściliśmy się wtedy w budżecie. Ale jest rewelacyjny, także wreszcie do nas w sumie dotarł, więc super.
Tak więc dziękujemy.
Może ci na ramieniu ci usiądzie.
A koty i psy się lubią?
O nie.
A wy w komentarzu napiszcie też, jakie rzeczy chcielibyście zobaczyć u nas w sklepie, a my może do tego się kiedyś dostosujemy.
I pamiętajcie, że nasz sklep jest u Kitka na 100 tysięcy subskrypcji, a u mnie na 400 tysięcy, więc koniecznie wbijamy. Ała! Subskrypcję.
Czekaj, pies w kubku, pies w kubku.
Kitek! Nie, to nie jest pies w kubku.
Pies.
Ja wiedziałam, że skoro jesteś kotem, no to będziesz się znęcał nad nim.
Wzięliście kiedyś psa w kubku? Super połączenie.
Trzymanego przez kota.
Mam tu tyle rzeczy, że jest mi się ciężko połapać. Mam długopis od Vito, mam...
Ej, już prawie zużyty, bo ja cały czas go używam.
Tak, właśnie, Ania go cały czas używa, tak więc
Ale chociaż go pokaż, jak on wygląda.
ja wam pokazuję rzeczy, które już są w użytku, czyli są praktyczne, skoro są w użytku.
On jest wielokolorowy i ma bryloczek.
Epickie nakleje 3D. Takie coś mam.
To jest fajne.
A ty masz naklejki?
Ja miałam tatuaże świecące w ciemności.
Bardzo mi się podobają te naklejki, super są. Ja też mam tatuaże. Stop! A nie, to jest więcej naklejek.
Ale to są naklejki.
Stop, czekajcie.
O nie!
Gdzie ja mam naklejki? Ja tatuaże zgubiłem! Ania!
Moje tatuaże.
Mam!
Kitek, ja je też miałam, przestań. Też je używam, przecież ja robiłam ich wielki test, one faktycznie świecą w ciemności. I one się wydają takie, wiesz, takie kolorystycznie nijakie, ale po nałożeniu na skórę one są totalnym sztosem.
Więc widzicie, ja mam własne mam, ja dostałem, ty nie masz. Słuchaj, mam ręcznik kąpielowy.
Ty się nie kąpiesz.
Będę mógł...
<laughs>
Słuchaj, bo ja będę jechać nad morze i będę miał ręcznik z Vito, a ty nie masz.
Tylko wiesz, my jedziemy, ale my za tydzień jedziemy nad morze, ale jest trochę zimno, to się nie wykąpiesz.
Ja będę miał ręcznik.
Sorry,
Ale w wakacje jak pojadę, to będę miał ręcznik. Sprawdźcie, czy... Ej, właśnie wezmę ten ręcznik. Zobaczysz to, że pojadę na wakacje i specjalnie wezmę ręcznik.
ale chodzi ci teraz o tydzień, czy jakby...
Nie te za tydzień, jak będzie ciepło, no!
Aha! Okej, dobra, sorry.
A ty za... Albo, zobacz, albo wezmę na te za tydzień.
Weźmiesz, jeszcze na śniegu sobie rozłóż, jak spadnie.
Dobra, wezmę. Wezmę na... Tak, zrobię wam short, jak na śniegu rozkładam ręcznik i kładę się na plaży, nad morzem, na tym ręczniku.
Aż rozmazało z tego wszystkiego. <laughs> To jest to, co ja myślę.
Zgodziłem się. To jest magnesik.
A nie, nie o to mi chodziło. <laughs> To jest takie tycie, matko Kitek.
A, magnesik. Co? Co jest tycie?
Takie tycie, ale no pokaż, pokaż to przy twarzy pokaż.
Co to?
O tak, bo specjalnie zbliżyłam.
Aha, okej.
No.
Vito i ten magnes.
Magnes, super. A teraz pokaż to, bo ja to.
Przyczepił się. To?
No, pokaż, to jest sztosik.
Dobra, to jest worek na wszystkie wasze rzeczy. Jeżeli byście się...
Rzeczy, na buty, na książki, ja tam wszystko też nosiłam w workach.
Nie, to jest jako taki chyba plecak. Zobacz. To jest workowy plecak.
No na wszystko.
Można w nim schować na przykład książki, kolorowanki i inne takie rzeczy.
Worek może być...
Mam tu też jeszcze z życzeniami. Dostałem życzenia, zobacz.
Czy ty masz urodziny? Przecież ty masz wakacje urodziny.
Wszystkiego najlepszego, Kitek, tak jest napisane. Ja ci mówię, no nie fake, nie fake.
Aha, tak.
Tam jest napisane wszystkiego.
Okej.
Nie, dziś jest twój wielki dzień. No to dzisiaj jest mój wielki dzień. Kolorowanki. Ja nie koloruję, więc to mi się niestety nie przyda, bo ja jestem, jeżeli chodzi o rzeczy, zrób to sam, to jestem najgorszy w tym.
I mi się przyda. Lewy. Ale ja mi się przyda.
Zobacz co mam.
Czy to jest maseczka na twarz? Nos jeszcze, o.
Ale pasuje na mnie?
No te okulary do tego, no do okulary są super do tego.
Ale dobrze to wygląda? Nie oglądałem się. <laughs> No nie!
Pokaż swoją tożsamość.
Kolejną rzeczą, jaką otrzymaliśmy, jest coś takiego, to jest chyba... Jeszcze raz. <laughs> Jest to... To jest komiks.
Książka?
Rozumiesz? To jest komiks.
W formie książki.
Jest w stylu komiksu.
Super!
To jest bardzo fajne. Vito i Bella kontra Vito.exe. Sama okładka jest mega dobrze wykonana. Mi się na przykład mega to podoba. Grafiki też są mega fajne.
Mhm.
Dobra, lecimy do następnego. A następną...
Poczekaj.
Nie, to mi jeździ po brzuchu.
Aha!
<laughs>
Ja myślałam, że to mi tak i się odsuwa, żeby tego w kamerze nie było słychać.
Dobra, następną rzeczą jest niezbędnik gamera, czyli jest to tak jakby kreatywny dziennik, tak jak ma Bella, albo tak jak ma chyba Verso. Tutaj jest normalnie tak samo różne zadania, które trzeba wykonać. 24 godziny. Opisz, jak wyglądały twoje 24 godziny spędzone tylko z Vito. Co byśmy robili z Vito?
Pewnie byście cały czas grali w Minecraft.
Gralibyśmy w gry pewnie.
Na bank!
Dobra, czyli tak, tutaj macie różne właśnie zagadki, pewnie różne olej, jakieś różne po prostu rzeczy, różne zagadki, zadania, inne takie. Fajnie to wygląda, powiem ci, że to jest super.
Mhm.
Kolejną rzeczą mam skarpetki z Vito.
Skarpetki! Ale ja też się w nie nie wcisnę.
A ty masz? A ty masz? Serio?
Nie, no bo ja mam 37, a to jest do 36.
Są może skarpetki na rękę.
A, sorry, nie wpadłam na to.
Mogę sobie zrobić takiego skarpetkowego potwora.
Możesz.
Kolejną rzeczą są smycze, które otrzymaliśmy i te oto ołówki, ołówki z Vito i Bella. Ołówki są nie za... Zobaczcie, nówki, nówki nieużywane, żeby nie było, nie wszystko używałem.
Nówki sztuki.
Tak więc te ołówki zostają na później, na gorsze czasy, jak mi się ołówki skończą. I tu mam to właśnie oto smycz.
Nie trafi. No nie mogę trafić, no. Kolejną rzeczą, i to są jedną już z ostatnich, jakie jeszcze mamy, jest... Przepraszam, nie jest, a są zeszyty. Jedno z właśnie... <gasps> Patrz, ty, zobacz, to jest to, co masz na tym, na kubku.
No tak!
To jest to, co potem się pojawia na kubku. 100%, zobacz.
Masz rację.
Ja pamiętam, mniej więcej tak to wyglądało. Może nie w 100% idealnie, ale takie coś, taka grafika właśnie jest na kubku i ona wygląda super, tak więc kubek jest tos. Oprócz tego mam kolejny taki zeszyt z taką okładką. I najważniejsze... Nie, to przepraszam.
To nie to, to nie to, to nie to, to.
Zobacz, co ja mam. Zobacz, co ja mam. A ty nie masz. Mam komplet pościelowy.
Prześcieradło.
Tu mam...
O ja.
Ty, to jest na poduszkę i na kołdrę.
Kołdrę.
Kołderka?
No tak, Kitek nigdy nie robi prania, więc nie wie, jak to się nazywa. <laughs>
Bo ponieważ ja nie mam czasu, ja wtedy gram, rozumiesz?
Ja to robię. Aha, aha, super.
Więc proszę mi nie przeszkadzać, proszę się nie czepiać kitka.
Fajnie. Jasne.
I to są chyba już wszystkie rzeczy, jakie mam od VitoTeam.
Chyba nawzajem nam burczy w brzuchach na zmianę.
Jesteśmy głodni, płocy! Nie, czemu w tej całej paczce znalazł się popit? To nie jest popit.
Popyt, bo był z mojego odcinka, którego jeszcze nie dałam, więc cicho.
Aha, więc to jest twój popit, tak?
Tak, cicho, tego nie było. Tego nie było.
Co on tam robił? Co on tam robił, się pytam.
Leżał. I party. To są jeszcze serwetki, szybko pokaż i kończymy.
Przepraszam, przepraszam, zostały jeszcze serwetki i zostały chyba to są te urodzinowe, co wieszasz sobie tak przez całą tą.
Girlandy jakby.
Jak to się nazywa?
Chyba girlandy.
Nie znam się, nie mam zielonego pojęcia, ale to jest kolejna rzecz, zrób to sam, więc ja nie zrobię tego sam.
Jakie zrób to sam, to się po prostu wiesza!
No jak to trzeba? Zobacz, jest sznurek, są rzeczy. Ja, już koniec, to już jest, ja już wymiękam, rozumiesz? Zrób to sam, nie! Ale te serwetki są super.
No.
I chyba to jest wszystko.
Na urodziny.
I tak właśnie wyglądają wszystkie rzeczy, które otrzymaliśmy ze sklepu Vito.
Tak, i mi najbardziej podobał się ten psiaczek, Hektor.
Tak, psiaczek jest super.
A tobie, Kubek?
No, nie, psiaczek i przede wszystkim kubek. To są dwie rzeczy, czyli psiak w kubku był najlepszy. A wy oczywiście napiszcie w komentarzu, co wam się najbardziej podobało. Wydaje mi się, że psiaczek.
<laughs>
<laughs> Nie no, ale napiszcie w komentarzu, co takiego chcielibyście zobaczyć u nas w sklepie. A my będziemy się już z wami żegnać, tak więc na razie wszystkim.
Pa!
Hello!